Kiedy Mark odkrywa trwający rok romans swojej żony Amelii, jego świat się rozpada. Z precyzyjnym planem demaskuje jej zdradę w ich rocznicę ślubu, zdecydowany zakończyć małżeństwo i zacząć od nowa. Jednak gdy błagania Amelii o przebaczenie zmieniają się w druzgocące wyznanie, Mark musi zmierzyć się ze skutkami ich wyborów. Gdy nadchodzi tragedia, jego pragnienie zemsty ustępuje miejsca lodowatemu poczuciu żalu, zmuszając go do konfrontacji z ceną miłości, zdrady i echem złamanego serca, które pozostaje długo po tym, jak rany zostały zadane. Opowieść o zemście, stracie i kruchości ludzkich więzi. Zawsze wierzyłem, że najgłębsze zdrady w życiu nie pochodzą od obcych, lecz od tych, których trzymamy najbliżej. To przekonanie było dla mnie jedynie pustym frazesem aż do Amelii. Byliśmy małżeństwem od 12 lat, stworzyliśmy wspólne życie, oparte częściowo na ambicji, a częściowo na miłości, przynajmniej tak mi się wydawało. To były drobne rzeczy, które najpierw przykuły moją uwagę. Nie dramatyczne objawienia czy eksplozje niczym z filmów, tylko szepty zmian, jak najcichsze trzaski przed pożarem lasu. Śmiech Amelii się zmienił. Stał się ostrzejszy, bardziej kruchy, jakby mnie jedynie zabawiała, zamiast naprawdę się śmiać. Jej telefon stał się przedłużeniem jej ręki, trzymała go mocniej niż zwykle kubek herbaty, który zazwyczaj sączyła wieczorami. Dzwonił o dziwnych porach, a chociaż szybko tłumaczyła to pracą, jej ton ją zdradzał pośpieszny, urwany, jakby bała się, że mogę coś wyczytać między wierszami. Ale powtarzałem sobie, by nie doszukiwać się zbyt wiele. Dobry mąż ufa swojej żonie, a ja byłem dobrym mężem. A przynajmniej chciałem nim być. Jednak pewnej nocy moje postanowienie się zachwiało. Amelia była pod prysznicem, a jej telefon niedbale zostawiony na stoliku nocnym zaświecił się. Imię na ekranie zatrzymało mnie jak lodowaty podmuch – Claire. Claire nie była jej przyjaciółką, nie pojawiała się w naszych wspólnych opowieściach ani anegdotach z pracy. Wpatrywałem się w świecące powiadomienie, a w żołądku czułem ścisk nieznanego dotąd napięcia. Sięgnąłem po telefon, zawahałem się, a potem cofnąłem rękę, jakby dotknęła ognia. To nic takiego, powiedziałem sobie. Musiało tak być. Ale ten moment otworzył drzwi, których nie mogłem już zamknąć. W kolejnych tygodniach zacząłem zauważać luki w jej opowieściach. Kolacje z klientami przeciągały się do późna. Załatwianie sprawunków zaprowadzało ją na drugi koniec miasta bez wyjaśnienia. Pewnego wieczoru wróciła do domu pachnąca obcymi perfumami. Szybko to zbyła, Ethan rozlał drinka, ale sposób, w jaki wypowiedziała jego imię, zawisł między nami. Ethan. To był pierwszy element układanki, a na myśl o tym, ile ich jeszcze może być, robiło mi się niedobrze.
Potrzebowałem odpowiedzi, ale musiałem je zdobyć ostrożnie. Nie przez oskarżenia czy konfrontacje, które mogłyby zostać zignorowane. Zamiast tego zacząłem obserwować. Słuchałem. Stałem się cichym obserwatorem własnego życia, katalogując niezgodności w jej słowach, anomalia w zachowaniu. Moje dni stały się ćwiczeniem w powściągliwości, a noce walką z wyobraźnią, która wymykała się spod kontroli. Aż przyszedł wieczór, kiedy nie mogłem już stać z boku. Amelia powiedziała mi, że ma późne spotkanie z klientem i wróci dopiero po północy. Jej ton był swobodny, wręcz wyćwiczony i nie zmieszała się, gdy dopytywałem o szczegóły. Poczekałem, aż wyszła, a potem ruszyłem za nią. Moje dłonie ślizgały się po kierownicy, a klatka piersiowa była ściśnięta od mieszanki strachu i oczekiwania. Przejechała przez całe miasto, jej tylne światła były jak latarnia w nocy. Gdy zaparkowała na parkingu butikowego hotelu, oddech uwiązł mi w gardle. Z samochodu obserwowałem, jak wysiada i poprawia spódnicę, ruchy miała celowe, ale nerwowe. Przy wejściu spotkał ją mężczyzna. Był wyższy ode mnie, elegancki i pewny siebie w sposób, który budził we mnie mdłości. Przywitali się uściskiem, który trwał odrobinę za długo, by mogłem mieć jakiekolwiek wątpliwości. Zostałem w samochodzie, sparaliżowany w dusznym uścisku niedowierzania. Czas zwolnił, każda sekunda była drwiną, prowokując mnie, bym wtargnął do środka i zażądał odpowiedzi. Ale tego nie zrobiłem. Zamiast tego odjechałem do domu, z obrazem ich uścisku wypalonym w moim umyśle. Następnego ranka Amelia była cała w uśmiechach. Pocałowała mnie w policzek, jej usta były tylko szeptem ciepła, które teraz czułem jako puste. Jak minął wieczór? Zapytała lekko. Spokojnie, odpowiedziałem równym tonem. A twój? Wykańczająco westchnęła, przeczesując palcami włosy. Klienci potrafią być wymagający. Kiwnąłem głową, przełykając gorzką prawdę. Na pewno. W tamtym momencie wiedziałem, że muszę kopać głębiej. Potrzeba jasności przewyższyła strach przed tym, co mogę odkryć. Zatrudniłem prywatnego detektywa, człowieka imieniem Greg, który był wysoko oceniany przy tego typu sprawach. Był dyskretny, skuteczny i profesjonalny. W ciągu kilku dni wręczył mi teczkę, która potwierdziła moje najgorsze obawy. Ethan nie był tylko klientem. Był tym klientem kimś, z kim Amelia spotykała się regularnie pod pretekstem pracy. Zdjęcia były jednoznaczne, siedzieli razem przy kolacji, jej dłoń spoczywała na jego ramieniu, wchodzili razem do pokoi hotelowych, jej uśmiech promieniał szczęściem, którego nie widziałem od lat. To nie był tylko romans. To była zdrada wszystkiego, co razem stworzyliśmy. Kolejne dni spędziłem w mgle niedowierzania i furii, miotając się między chęcią konfrontacji a pragnieniem zniszczenia wszystkiego, co wspólne. Ale wiedziałem, że żadna z tych opcji nie przyniesie mi spokoju.
Zamiast tego zacząłem planować swoją odpowiedź, taką, która sprawi, że Amelia zrozumie ciężar swoich decyzji. Najtrudniejsze było udawanie. Każdego ranka witałem ją tym samym pocałunkiem, tymi samymi pytaniami o dzień. Robiłem jej kawę tak, jak lubiła, śmiałem się z jej żartów, grałem rolę niczego nie podejrzewającego męża. Tymczasem teczka z dowodami leżała ukryta w moim biurze, bomba zegarowa, czekająca na eksplozję. Gdy zbliżała się nasza rocznica, wiedziałem, że to odpowiedni moment. Amelia wspomniała, że chce uczcić ten dzień kolacją w swojej ulubionej restauracji i zgodziłem się z entuzjazmem, który sam mnie zaskoczył. Nie miała pojęcia, że jej misternie skonstruowana fasada zaraz runie. Kolacja była zaplanowana w miejscu, które Amelia uwielbiała, eleganckiej, nowoczesnej restauracji z nastrojowym oświetleniem i nutą wyrafinowania. To było miejsce, gdzie czuła się swobodnie, gdzie jej śmiech niósł się jak muzyka, przyciągając spojrzenia bez najmniejszego wysiłku. Zawsze to w niej kochałem, że potrafiła zawładnąć przestrzenią, nie próbując nawet tego robić. Tego wieczoru właśnie na to liczyłem. Amelia pojawiła się w sukni w kolorze głębokiej czerwieni, opinającej jej sylwetkę i obcasach, które stukały pewnie o wypolerowaną podłogę. Jej blond włosy były upięte, odsłaniając delikatny łuk szyi. Pochyliła się, by pocałować mnie w policzek, jej perfumy były lekkie, kwiatowe, zapach, który kiedyś mnie upajał, a teraz wydawał się maską skrywającą prawdę. Wyglądasz oszałamiająco, powiedziałem z uśmiechem na tyle autentycznym, by sprzedać grę. Jej oczy zabłysły z wdzięcznością. Ty też się nieźle prezentujesz, odparła, siadając przy stoliku. Pojawił się kelner, a ona zamówiła swoje ulubione pinot noir i przegrzebki. Ja wybrałem whisky, bez lodu, potrzebowałem ostrej krawędzi, by utrzymać nerwy na wodzy. Amelia była w swoim żywiole, opowiadając o dniu, rzekomych wymaganiach klientów i kilku błahych anegdotach, które doprawiała uroczym dowcipem. Grałem rolę, kiwałem głową, uśmiechałem się, nawet śmiałem się w odpowiednich momentach. Ale pod spokojną powierzchnią szalała burza. Gdy podano dania główne, zmieniłem temat. Wiesz, zacząłem, kręcąc whisky w szklance, 12 lat to dużo czasu. Jej widelec zatrzymał się w połowie drogi, a oczy szukały moich. Tak, to prawda, przyznała ostrożnie. Dlaczego pytasz? Myślałem po prostu o tym, ile razem przeszliśmy. Wszystkie wzloty i upadki. Mój ton był spokojny, wyraz twarzy neutralny. Jest nad czym się zastanowić. Uśmiechnęła się, widocznie się rozluźniając. To prawda. Myślę, że całkiem nieźle sobie radzimy, prawda? Naprawdę tak sądzisz? Zapytałem łagodnie, obserwując jej twarz w poszukiwaniu pęknięć w masce.
Zmarszczyła lekko brwi, pierwszy znak niepokoju. Oczywiście. A dlaczego miałabym nie sądzić? Nie wiem. Pochyliłem się nieco bliżej, ściszając głos. Czasami zastanawiam się, czy nie ukrywasz przede mną czegoś więcej. Słowa zawisły między nami, ciężkie i celowe. Amelia zaskoczona, ale szybko odzyskała rezon. Co masz na myśli? Zapytała głosem spokojnym, lecz napiętym. Wyciągnąłem spod stołu niewielki, skórzany album i położyłem go przed nią. Zrobiłem ci coś na rocznicę, powiedziałem tonem lekkim, lecz nie odrywając od niej wzroku. No dalej. Otwórz. Jej palce drżały lekko, gdy sięgnęła po album. Otworzyła na pierwszej stronie, a uśmiech zgasł, gdy zobaczyła zawartość. Pierwsze zdjęcie przedstawiało ją i Ethana w przyciemnionej restauracji, jej dłoń spoczywała na jego ramieniu. Co to ma być? Wyszeptała ledwie słyszalnym głosem. Przeglądaj dalej, ponagliłem, już ostrzejszym tonem. Jest tego więcej. Przewracała kolejne strony, a jej oddech przyspieszał, gdy każde nowe zdjęcie potwierdzało to, co musiała już przeczuwać, wiedziałem. Zdjęcia z hotelu, śmiech nad drinkami, zbyt bliskie gesty. Do tego kopie rachunków, potwierdzenia rezerwacji, a nawet fragment korespondencji mailowej, którą przechwyciłem z jej laptopa, gdy zapomniała go zamknąć. Twarz Amelii straciła kolor. Spojrzała na mnie z paniką w oczach. Ja mogę to wyjaśnić. Oparłem się wygodnie na krześle, splatając ręce. Śmiało. Otworzyła usta, ale zaraz je zamknęła, jakby szukała właściwych słów. To nie tak, jak wygląda, zaczęła niepewnie. Ethan to tylko klient. Te zdjęcia są mylące. Mylące? Powtórzyłem cicho, lecz z ostrzem w głosie. Nazywasz wkradanie się do hoteli z nim mylącym? Jej maska pękła. Łzy zebrały się w oczach, ale nie czułem litości. To był błąd, przyznała w końcu. Nie chciałam, żeby tak się stało. Pozwoliłem jej słowom zawisnąć w powietrzu, obserwując, jak wierci się pod ciężarem własnych wyznań. Kobieta, która zawsze była opanowana, zawsze miała wszystko pod kontrolą, właśnie się rozsypywała. Jak długo to trwa? Zapytałem lodowato. Co? Jak długo to trwa? Zawahała się, jej wzrok padł na album, jakby szukała w nim drogi ucieczki. Kilka miesięcy, powiedziała cicho.
Zaśmiałem się gorzko. Kilka miesięcy? Spróbuj jeszcze raz, Amelia. Mam cały harmonogram. Jej łzy spłynęły po policzkach. Dobrze, w porządku. To trwa rok. Ale to nic nie znaczyło, przysięgam. Nic nie znaczyło? Pochyliłem się, mówiąc niemal szeptem, ostrym jak brzytwa. Zniszczyłaś nasze małżeństwo dla czegoś, co nic nie znaczyło? Teraz już szlochała otwarcie, przyciągając spojrzenia innych gości. Nie obchodziło mnie to. Przez miesiące dusiłem się pod ciężarem jej kłamstw, teraz to ona miała poczuć ten ciężar, duszący i bezlitosny. Nadal cię kocham, płakała. To był błąd, głupi, straszny błąd. Proszę, możemy to naprawić. Możemy iść na terapię, przepracować to razem. Proszę, Mark. Powoli pokręciłem głową, a gniew, który palił mnie w środku, zamienił się w ostateczną decyzję. Nie, Amelia. To koniec. Jej twarz się załamała, łzy kapały na otwarty album. Nie mów tego. Proszę, nie rób tego. Wstałem, rzucając kilka banknotów na stół. To ty to zrobiłaś, powiedziałem spokojnym głosem. Wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy, Amelia. Bez słowa więcej wyszedłem z restauracji, zostawiając ją samą z dowodami własnej zdrady. Wieczorne powietrze było chłodne, gdy opuszczałem restaurację. Serce biło mi nie z gniewu, lecz z adrenaliny, jaką niosło poczucie uwolnienia. Przez wiele miesięcy nosiłem ciężar zdrady Amelii jak kotwicę, ciągnącą mnie w dół w otchłań bólu i wątpliwości. Teraz byłem wolny. Burza przeszła, zostawiając po sobie dziwne uczucie spokoju. Wsiadłem do samochodu i przez chwilę siedziałem w ciszy, wpatrując się w kierownicę. Obrazy Amelii, jej łzy, błagania, rozpacz przelatywały mi przez myśl. Kiedyś to BY wystarczyło, bym się ugiął. Ale nie teraz. Album był moim oświadczeniem, moją linią na piasku. Nie było już powrotu. Droga do domu była cicha, światła miasta rozmazywały się w smugach, gdy jechałem znanymi ulicami. Nasz dom był pogrążony w ciemności, pustą skorupą tego, czym kiedyś był. Wszedłem do środka, cisza była przytłaczająca i skierowałem się do salonu. Tam nalałem sobie kolejną whisky i opadłem na kanapę, wpatrując się w pustkę. Wspomnienia przychodziły nieproszone. Przypomniałem sobie nasz ślub, jak Amelia wyglądała w białej sukni, jej oczy pełne miłości i nadziei. Myślałem o wieczorach, kiedy planowaliśmy wspólną przyszłość, o śmiechu i marzeniach, które dzieliliśmy. A potem zobaczyłem Ethana, ich sekretne spotkania i nóż zdrady znów się przekręcił. Tej nocy prawie nie spałem. Siedziałem w ciszy, butelka whisky powoli się opróżniała, a ja pozwalałem, by rzeczywistość się we mnie osadziła.
Gdy pierwsze promienie świtu wdarły się przez okna, byłem gotów działać. Kolejne dni były zamglone przez sprawy formalne. Zadzwoniłem do prawnika i rozpocząłem procedurę rozwodową. Dowody z albumu i dokumenty od Grige wystarczały na szybkie i bezkompromisowe zakończenie. Nie chciałem, by Amelia miała jakąkolwiek przestrzeń do negocjacji. Chciałem, by zniknęła z mojego życia tak szybko i skutecznie, jak to tylko możliwe. Amelia z kolei miotała się między zaprzeczeniem a desperacją. Dzwoniła bez przerwy, zostawiając wiadomości pełne przeprosin i obietnic poprawy. Kocham cię, Mark, mówiła w jednej z nich, wyraźnie roztrzęsiona. Proszę, nie wyrzucaj wszystkiego. Możemy to naprawić. Ale nie było już czego naprawiać. Jej zdrada spaliła wszystko, co zbudowaliśmy, została tylko popiół. Kiedy zjawiła się pod domem bez zapowiedzi, byłem przygotowany. Stała na ganku, z rozczochranymi włosami i czerwonymi od płaczu oczami. Proszę, Mark, powiedziała drżącym głosem. Pozwól mi to wyjaśnić. Otworzyłem drzwi tylko na tyle, by podać jej brązową kopertę. To papiery rozwodowe, powiedziałem beznamiętnie. Podpisz je i odeślij do mojego prawnika. Nie mamy już o czym rozmawiać. Chwyciła kopertę, jej oczy szukały w moich choćby śladu mężczyzny, który kiedyś ją kochał. Naprawdę to zrobisz? Wyszeptała. Tak, odpowiedziałem stanowczo. Naprawdę. Amelia się załamała, łzy płynęły jej po policzkach. To był błąd, szlochała. Byłam samotna i podjęłam straszną decyzję. Ale to nie musi się tak kończyć. Cofnąłem się, zamykając drzwi bez słowa. Jej płacz jeszcze przez chwilę przebijał się przez drewno, ale nie pozwoliłem, by przebił się przez mur, który zbudowałem wokół serca. Gdy wróciłem do pracy, zaczęły się szepty. Koledzy, którzy kiedyś uważali nas za idealną parę, teraz unikali kontaktu wzrokowego, ich współczucie było niemal namacalne. To było upokarzające, ale też wyzwalające. Po raz pierwszy od miesięcy nie musiałem udawać. Wszyscy znali prawdę, a przynajmniej jej wystarczającą część, by przestali zadawać pytania. Greg, detektyw, zadzwonił pewnego popołudnia. Zatrzymała się w hotelu w centrum, powiedział. Sama. Westchnąłem, ta informacja balansowała gdzieś między ulgą a obojętnością. Dzięki, Greg, powiedziałem. Ale nie potrzebuję już więcej aktualizacji. To koniec. Zrozumiałem, odparł. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Rozłączyłem się, czując dziwne poczucie zamknięcia. Amelia nie była już moim zmartwieniem. Jej wybory doprowadziły ją do tego miejsca, a teraz musiała sama poradzić sobie z konsekwencjami. Tydzień później zacząłem porządki w domu.
Chciałem świeżego startu, wolnego od cieni przeszłości. Spakowałem jej rzeczy, ubrania, zdjęcia, pamiątki i zostawiłem je w garażu, by mogła je odebrać. Album ślubny, kiedyś cenny skarb, trafił na stos bez chwili wahania. Porządkując, natrafiałem też na własne wspomnienia. Były chwile radości, śmiechu, miłości tak głębokiej, że wydawała się niezniszczalna. Ale te chwile były teraz splamione, ich krawędzie zaostrzone przez zdradę. Kiedy dom w końcu był wolny od jej obecności, poczułem, że jest lżejszy. Pokoje odbijały pustkę, ale była to mile widziana pustka, czyste płótno, gotowe na nowy początek. Pewnego wieczoru siedziałem na werandzie z filiżanką kawy, gdy przechodziła sąsiadka. Jak się trzymasz, Mark? Zapytała życzliwym tonem. Zawahałem się przez chwilę, potem uśmiechnąłem. Lepiej, odpowiedziałem. Z każdym dniem trochę lepiej. I to była prawda. Złość zaczynała ustępować, zastępowana cichą determinacją, by się odbudować. Nie wiedziałem, co przyniesie przyszłość, ale po raz pierwszy od dawna byłem gotów się z nią zmierzyć. Tygodnie zamieniły się w miesiące, a życie zaczęło się stabilizować w rytmie, który był prawie normalny. Rozwód został sfinalizowany bez większych przeszkód, a Amelia przeprowadziła się z hotelu do skromnego mieszkania po drugiej stronie miasta. Nasza komunikacja ograniczyła się do spraw związanych z domem lub okazjonalnych wiadomości o wspólnych znajomych. Cisza była jednocześnie ulgą i ciężarem, każdy dzień bez niej był jak zwycięstwo, ale też przypomnienie o tym, co zostało utracone. Starałem się iść naprzód. Rzuciłem się w wir pracy, spędzałem czas z przyjaciółmi, którzy uparcie wyciągali mnie z domu, a nawet zacząłem rozważać randkowanie. Ale zawsze jakaś część mnie pozostawała uwiązana do przeszłości, nić niedokończonych emocji, której nie potrafiłem przeciąć, choć bardzo się starałem. Pewnego deszczowego wieczoru siedziałem w domu, wpatrując się w okno, po którym spływały krople. Dom, kiedyś pełen wspólnego śmiechu i miłości, teraz był pustym naczyniem, wypełnionym echem wspomnień, które próbowałem ignorować. Ciszę przerwało wibrowanie telefonu na blacie kuchennym. To była Amelia. Przez dłuższą chwilę wpatrywałem się w ekran, zastanawiając się, czy odebrać. Logiczna część mnie mówiła, by pozwolić mu dzwonić, utrzymać granicę, którą tak ciężko było zbudować. Ale coś, może ta nić, której nie potrafiłem przeciąć, kazało mi odebrać. Halo? Jej głos był cichy, prawie złamany. Mark, możemy porozmawiać? W jej tonie było coś, co mnie zaskoczyło. Nie była to błagalna nuta, ani obrona, do której się przyzwyczaiłem. To było coś surowego, coś kruchego. Amelia, nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, odpowiedziałem, tonem stanowczym, ale bez wrogości. Proszę, powiedziała, a jej słowa zadrżały. To ważne.
Wbrew zdrowemu rozsądkowi zgodziłem się na spotkanie. Zaproponowała mały park niedaleko jej mieszkania, miejsce, po którym spacerowaliśmy, kiedy dopiero przeprowadziliśmy się do miasta. Nie byłem tam od lat, ale to wspomnienie, wspomnienie nas, przyciągnęło mnie. Park był cichy, gdy przybyłem. Powietrze było chłodne i wilgotne po deszczu. Amelia siedziała na ławce niedaleko stawu, jej włosy były wilgotne i rozpuszczone, opadające na ramiona. Wyglądała na mniejszą niż zwykle, jakby ciężar wszystkiego w końcu przebił się przez jej zwykłą pewność siebie. Podszedłem ostrożnie, niepewny, czego się spodziewać. Amelia. Spojrzała w górę, jej oczy były czerwone i opuchnięte. Dziękuję, że przyszedłeś, powiedziała cicho. Usiadłem obok niej, zostawiając pomiędzy nami wyraźny dystans. O co chodzi? Zawahała się, plącząc palce na kolanach. Chciałam ci powiedzieć, spotykam się z kimś. Te słowa uderzyły mnie mocniej, niż się spodziewałem, chociaż zachowałem kamienną twarz. Rozumiem, powiedziałem powoli. Dlaczego czujesz, że musisz mi to powiedzieć? Jej oczy znów się zaszkliły. Bo to nie jest tak, jak myślisz. To nie jest poważne. To nawet nie jest związek. Po prostu próbuję czymś zapełnić pustkę. I to nie działa. Milczałem, niepewny, czego ode mnie oczekuje. Mark, tęsknię za tobą, powiedziała w końcu, jej głos się załamał. Wiem, że nie zasługuję już na nic od ciebie, nie po tym, co zrobiłam. Ale musiałam ci to powiedzieć. Musiałam spróbować. Zamknąłem oczy, jej słowa wywołały burzę sprzecznych emocji. Kiedyś takie słowa dałyby mi nadzieję, szansę na odkupienie. Ale teraz brzmiały jak sól w ranie, która dopiero zaczęła się goić. Nie wiem, co chcesz, żebym powiedział, Amelia, odpowiedziałem ciężkim głosem. Podjęłaś decyzję. A ja próbuję iść dalej. Pokiwała głową, ocierając łzy. Rozumiem. Po prostu musiałam to z siebie wyrzucić. Siedzieliśmy w milczeniu przez dłuższą chwilę, dźwięki parku wypełniały przestrzeń między nami. Myślałem o wszystkich razach, gdy siedzieliśmy na tej samej ławce, rozmawiając o przyszłości, marząc o życiu, które teraz wydawało się odległą fantazją. W końcu wstałem. Trzymaj się, Amelia, powiedziałem tonem ostatecznym. Spojrzała na mnie, a jej twarz była obrazem rozpaczy. Ty też, Mark. Odwróciłem się i odszedłem, każdy krok wydawał się cięższy od poprzedniego. Nie spojrzałem za siebie. 2 dni później zadzwonił telefon. To była wspólna znajoma, jej głos napięty i drżący. Mark, nie wiem, jak ci to powiedzieć. Co się stało? Zapytałem, czując, jak coś ciężkiego osiada mi w żołądku. Chodzi o Amelię. Ona nie żyje.
Słowa te początkowo nie miały sensu. Co masz na myśli, mówiąc nie żyje? Ona odebrała sobie życie, powiedziała przyjaciółka, a jej głos się załamał. Znaleziono ją dziś rano w jej mieszkaniu. Telefon wypadł mi z ręki, z hałasem uderzając o podłogę. Świat się przechylił, powietrze uleciało z pokoju. Amelii nie było. Kobiety, która mnie zdradziła, która mnie zraniła, która błagała o przebaczenie, już nie było. W dniach, które nadeszły, dowiedziałem się, że walczyła bardziej, niż ktokolwiek przypuszczał. Romans, rozwód, samotność, to wszystko zebrało żniwo, którego nie potrafiła już znieść. Zostawiła list, ale nie miałem siły go przeczytać. Na pogrzebie stałem z tyłu, nie mogąc zmusić się, by podejść do trumny. Ciężar jej nieobecności był przytłaczający, ostateczność tego wszystkiego miażdżąca. Myślałem o jej śmiechu, jej uśmiechu, o tym, jak kiedyś patrzyła na mnie, jakby byłem całym jej światem. I wtedy uświadomiłem sobie zbyt późno, że w pewien sposób ja też ją zawiodłem.